Elo, tutaj Wesley, to jest trzeci odcinek, w, w którym, jak w poprzednim odcinku mówiłem, pójdziemy do kopalni. Zastanawi- no, widzicie, że jestem już trochę przygotowany do tej kopalni, więc no, i teraz wam pokażę, na czym polega ten mod. Mamy sobie melona, tych melonów tam ludzie mają u, od ten, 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 dużo. Dobra, bierzemy sobie tego melona. Tu sobie zaraz opowiem o tym, o tej kropeczce. Kładamy, robimy takie coś i mamy melon pik, pikse, pikse, tam kilof, no. Yy, w tym, tym, w tym odcinku zainstalowałem mod Rei Map Mod. No, on dodaje nam na przykład taką mapę. Oj, włączymy tu takie różne opcje, na przykład tu postawimy sobie punkcik, odejdziemy i na przykład na mapie będziemy widzieć, czy jesteśmy tu, tam. Dobrze, to... No to idziemy do kopalni. No to ta kopalnia jest tu, gdzie, ostat... gdzie ostatnio. Patrzcie, jak ten kilo zapieprza. Opłaca się tym kopać, nie diamentowym. Cyk, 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 cyk. No, i idziemy kopać w dół. F trzy. Dobra, pięćdziesiąty pierwszy poziom. Aha, jeszcze sobie z melona zrobiłem łopatę. Dwie najważniejsze rzeczy z melona. Aha, tu dookoła takim tym, to takim płotem kolczastym odgrodziłem. Mam dużo rzeczy nie robiłem. Poza odcinkiem, ale... No to teraz weźmiemy sobie... Ty, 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 ty. Dwa patyki mamy, dobra. Łopata, łopata, tata, szmata, ratata, dobra, łopata, ratata. Kij w dupę, ratata, szmata. Heh. O, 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 wreszcie zrobimy te, te. Jak to się... Jezu. A. Jak to się nazywa? Pochodnie, bo nie chciałem akurat już zaczynać kopalni bez was, więc...
Ten odcinek ilu będzie? piętnastominutowy? Może będą jakieś przerwy tam, ale nie wiem, to będą takie przerwy względem technicznym. Dobra, tu sobie postawimy. O, i widać ten punkcik. O Jezu, bo my ten gravel przecześnie. Dobra. Kładziemy tego gravela tu. Tu mamy dziurę, więc tu też. Chyba nam zostały jakieś patyki z tych drabinek. Dobra, przy okazji się wyśpimy. No, link do moda będzie w opisie. No, chciałbym przypomnieć, bo teraz wpadłem na taki pomysł. Po pierwsze, jak dajemy takie mo-, jak ja daję takie mody, to pod koniec bym mógł dać tą moją paczkę modów jeszcze by była. O! Niech ktoś... Niech ktoś mi może w komentarzach napisze, jak mam nazwać tą paczkę modów. Dobrze, jak mi tam jeden użytkownik napisał, już nie będę lamił tam z tymi tymi, więc nie powiem, co będziemy robić w następnym odcinku i te tam duperele. No, parówka w dupę, idziemy do przodu. No kurde, miało być tak fajnie, tak. O właśnie, że tak. No, tak miało być i tak jest. czterdzieści jeden. Tak na osiemnastym, szesnastym, tak około wylądujemy. Tu. O, nie lubię dirta. W kopalni tak dla mnie jakoś strasznie jest. Teraz się właśnie potrząsam, bo jak sobie od, odtrząsam się z tego, bo sobie oglądałem, nie oglądałem, tylko sobie zainstalowałem od Herobrine, mo, no Herobrine. U, kopalnia, ale fajnie. U, lawa. Dobra. Widzimy naszą chatę. Dobra. Tu sobie damy jeszcze jeden xik. Nie, na jakie to się dawało? Na C, na X? O, na C. Y, to nazwiemy. Dobra, różowy zrobimy. Dobra, to będzie różowy punkcik. Tu będziemy wracać z kopalni.
O, żelazo. Dobra, wreszcie zaczynamy tak jakby żyć w tym moim świecie. Pierwsze żelazo. O, fajny tytuł dla odcinka. Pierwsze żelazo. Dobra. O, dużo tego lapisu. Czy tam lazurytu, tam jak kto woli. Dobra. Ej, dużo tego żelaza w tej kopalni. Diaksy! O ja! Na którym poziomie? Dwuna... E, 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 e. Nie wiem, czy to... Ale ja się normalnie boję, bo kurde, tak oglądałem sobie ten modny Herobrine'a i jakby to Herobrine te diamenty pod... O, redstone, redstone, to mi się podoba, ja bardzo lubię redstone. Jakby tak te Herobrine te, te podłożył. Wiem, trochę się za dużo nagrałem z tym modem i wszystko teraz peplam o Herobrine. Yy. Dobra, tu tam sobie grałem. Dobra, gdzie jest ten różowy fiutek? Dobra, pięćdziesiąt pięć klocków ode mnie. No, jeden metr to jest chyba... Dobra. Ja no... Kurde... No, ty, ty, ty. Wiem, że będziecie mi pisać w komentarzach czy gdzieś tam, że sobie te diaksy ustawiłem jakoś z Too Many Items czy tam z czymś. Ale na serio, jakbym ustawił, to już bym sobie ustawił sześć diaksów, kurde. Jest. O, ej, tylko potem mi węgiel chyba na pochodnie. O, ja mam pomysł. Na moim pierwszym świecie, jak się tak bawiłem, to sobie zrobiłem taki jakby szyb ciuchciowy. <laughs> Ciuchciowy. Dobra. O Jezus. Jezu. Jezu. Nie zabijaj mnie, lawa, nie zabijaj. Idź pan. Lawa, odejdź, bo cię walnę ciupachą. A ciupacha to znaczy woda. Albo kilo. A tu jest ten różowy punkcik. U, fajny koniec. U, złoto.
U, złoto. To, to. Dobra, mamy cobblestone gdzieś tam. Może nazbieram więcej cobblestone'a niż... Y, może więcej nazbieram żelaza niż złota. Y, niż cobblestone'a, no bo... Kurde, zostawiłem tam. Dobra, jestem z powrotem. Nie wiem, zrobiłem cięcie, bo ktoś dzwonił do drzwi. Sam nie wiem kto, bo od razu uciekł i... Takie kawały się robi. U nas tu w mieście takie. Dobra, mam nadzieję, że tu żadnego creepera czy jakieś... No bo zapeszyłem. O, mięsny jeż. O. O, tam może być u góry też mięsny jeż. Tu będzie mięsny jeż, a zombie to będzie menel. Będzie mięsny jeż z menelem. To będzie zgrany zespół. Ne, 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 ne. Śpiewamy. Creeper to jeż, creeper to jeż, jemy go, jemy go. Dobra, creeper to jeż, idziemy dalej. Coco jumbo, marihuana i do przodu. Trzy creepery, no kurde no. Chyba ich teraz ci pociśnie. Kurde, w takich kopalniach na serwerze, no to było fajnie, bo się z kimś szło, ktoś nas bronił. O! Albo nie, zły pomysł. Z pieskiem do kopalni iść. Najpierw trzeba pieska znaleźć. Po drugie piesek nie umie... O, dobra. Jest noc, to sobie poczekamy tutaj. Dobra. Ale fajnie grzybek spadł. Przy ścianie. Dobra, nie będziemy na razie dalej schodzić. Hmm, już mam pomysł na następny odcinek, ale nie będę wam go zdradzał, bo będzie, że dla mnie. O kurde. Wata cukrowa? Wata cukrowa? Tam jest creeper pan. Ojeju! Gdzie ten ham? O, tam jest ten menel.
Chodź Menel na solo. A, a, a. Aha, zombie to Menel. Dobra, to był żur. Albo menda. Menda nieumyta. O, Menel! Jeszcze jest Menel. No pójdę do góry, a to mi klipcie nie. I... Menel. Hej. Menel i Menda tam jest. No kurde, normalnie, że mob grinder leci. Patrz, jeden zombie. Co, chcesz się bić? Chcesz się bić? No, ja mam melonowy mieczyk. Tylko nie zjedz go. Ojeju. No szybciej go dopadniemy. Chodź. A, dead. Po exp to tam nawet nie warto iść. No, gdzie ten menel? A! What the fuck? A! Chlebek. What the kurde. No dawaj, no, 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 dawaj, no. No chodź na solo, fasolo. Z Biedronki. Czemu ty mnie nie atakujesz? Po co znowu to mówiłem? O, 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 już wiem, trzeba łuk zrobić. No i znowu. To był Menel czy Menda? Chyba Menel. Dobra, trochę się za dużo naoglądałem takiego czego. A, chodź, chodź tu na solo. A, ty mnie bijesz, a ja mam kask. No, sobie zrobimy... Tak nam zeszedł ten kask. O, ten menel nas musiał pobić nieźle. A psik. Chodź tu, zombie, ty, ty nieumyty, ty. Ty nie dość, że jeszcze nieumyty, to jeszcze musisz w dziurze mieszkać. O, dawaj, no, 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 chodź, chodź na solo. Fasola jedna, ty. Dlaczego tylko te dwie ra... O, tam jest nasza chata. A, chodź się widzimy. On zatrzyma z diamentowego... Tam jest creeper czy węgiel? Węgiel. O Jezus! Dobra, idziemy na te klipki.
Dobra, te mięsne jeże tam już nie będę tak na nich mówił, bo się jeszcze pożyczą i naskarżą. Tylko nie wiem, komu to jest najlepsze. O, medal. Nie! Wybuchaj. No, chodź, no, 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 dawaj, no. By się łuk przydał. No, chodź, menel, no. Czy mendo, czy tam. Dobra, chodź, creeper, normalnie. No, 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 nie uciekaj w kąt. Jestem przyjazny, tylko zabijam bezboleśnie. O kurde, tam są dwa, trzy, dwa. Pół. A gdzie łuk? No, łuk się by przydał. No i już dalej nie pójdę, ty się nie waż. No, ty się kurde. Taki dzielny jesteś, że się mnie nie boisz, ja ci zaraz dam. A zaraz się mnie będziesz bał. Albo nie. O, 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 no, no, no Jezu! O, ja nie mogę! On się jeszcze na mnie patrzy i się śmieje. Jest! Dwa Gunpowdera. Gunpowder. A jak to się nazywa w, spolsz- w spolszczeniu? Proch. No, proch. Tak myślę, że zabijemy dwa creeperki. Czemu nie mogę wyjść? Dobra. Zabijemy tamte dwa creeperki. I chyba wyjdziemy z kopalni i pójdziemy do chaty. Piszcie, czy w następnym odcinku też mam iść do kopalni, czy raczej to, co ja wymyślę, pójdziemy robić. Ale się fajnie kąpią. Ha, w wodzie. Ty mi nic nie zrobisz. O ja pierdolę. Gdzie był trzeci creeper? Dobra, to ja zakończę. Dojdę sobie do chatki bez tego. Gdzie był trzeci? A, Menda. Czy Menel, czy tam łucznik, no. He, Menda. Menel, albo łucznik. A ja jeszcze się na... O, prawie headshot. No, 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 no. No, widzisz, widzisz, jaki jestem koks? No, no, mam twoje kości. Zaraz je upiekę. I sobie zjem surowo. No, upiekę sobie i zjem sobie surowo. Jest już dzień, jest już dzień, pierwszy dzień, pierwszy dzień, pierwszy dzień. Pierwszy dzień, jest drugi dzień, drugi. Teraz będą creepery.
Ry! Fajne ry. Ale po co? Po co? I wyjdę mnie zaskoczą. A w chacie nikogo nie ma? No ale zapomniałem wam powiedzieć o takim śmiesznym czymś. Jak bez nagrywania, to się tu coś bawiłem w dokończenie domku. Postawiłem drzwi, a N P C sobie idzie, otwiera drzwi i myśli, że jest koks, że sobie chodzi po domku. Dobra, no to kończymy odcinek. Ja to zaraz sobie przepalę poza odcinkiem, to tu sobie wyrzucimy. Dobra, przepalę to sobie w tym tym. Dobrze, tu, tu, tu. No to widzimy się w następnym odcinku. I subskrybujcie. Sorka, że nie nagrałem jeszcze w kopalni, bo z jakichś przyczyn mi nie nagrał mój program i no tak nic ciekawego nie zrobiliśmy. Zabiliśmy tylko jednego creeperka, jeden creeper wybuch. No, parę zombie, dwa szkielety, no i, i tam ja poza odcinkiem, więc subskrybujcie, ja poza odcinkiem to tam przepalę. Wszystkie materiały mam tutaj i proszę o opisanie, jakiego moda mam w grze. Jakiegoś ciekawego, tu takie rzeczy tam. Dobrze, to ja kończę. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie, tam łapka w górę i do widzenia.